Witam wszystkich, Aleksandra Gołda, REALNEWS.PL, a ze mną Oskar Wierzejski. Witaj.
Siemanko.
Wygrałeś tą walkę, jak się czujesz tuż po, bo szybko znokautowałeś przeciwnika.
No, to był szybki knockout, sam się nie spodziewałem tego chyba.
Mhm. A uważałeś swojego przeciwnika za mocnego? Czy trochę olałeś przygotowania do tej walki, bo byłeś pewien, że zwyciężyć?
Nie, nie, nie. Ja się przygotowywałem na innego rywala, a o tej walce się dowiedziałem 2 tygodnie przed, także ja byłem w sztosie.
Mhm. Okej, a jak twoje przygotowania się odbywały?
Najpierw robiłem treningi u siebie w Karpaczu, później, no i dojeżdżałem oczywiście do Świdnicy do moich trenerów, tam robiliśmy tarcze przede wszystkim, wszystkie, no wszystko się przygotowaliśmy do wszystkiego. No i co? Na koniec przygotowań sparingi w Dzierżoniowie z Mateuszem Masternakiem, Markiem Matyją. No i to były bardzo dobre, cenne sparingi.
Mhm. Ty jesteś profesjonalnym sportowcem. Jeżeli dostałbyś propozycję na przykład walki we freak fightach, to zgodziłbyś się czy nie?
No jak dobrze sypną, to czemu nie?
Czyli kasa też się liczy.
To znaczy oczywiście, wiesz co, nie robi się tylko dla, wiesz co, dla jakichś osiągnięć, tylko to też pieniądze są, nie? I mówię, jeżeli by oferta była fajna i oczywiście z jakiejś fajnej federacji, a nie jakiejś dla downów.
Mhm. Jaką federację masz na myśli? W jakiej chciałbyś najbardziej zawalczyć?
No są dwie chyba najlepsze, no. Każdy dobrze wie, jakie to są.
Mhm. Czyli organizatorzy, tutaj do nich komunikat, że mają tutaj zawodnika, który być może zgodziłbyś się, a z kim byś chciał zawalczyć? Masz taką osobę, z którą szczególnie chciałbyś podjąć walkę?
Ty, no nie wiem, kurczę, nigdy się nad tym nie zastanawiałem, szczerze.
Czyli nie ma tak, kto cię wkurza, nawet jeżeli go nie znasz osobiście, to przez internet on cię wkurza i chciałbyś zawalczyć.
No to Kasjo wiadomo, ale Kasjo to wiadomo, że on też tak troluje trochę i on jest inną osobą na żywo, nie? Ale kurde, no gdzie? Ja zasięgów nie mam, żeby do takiej walki w ogóle wyjść, żebym w ogóle ktoś usłyszał, że ktoś taki jest jak Oskar Wierzejski, to nie wiem, musiał chyba kogoś opluć na ważenie albo z dyni mu pociągnąć.
Mhm. A może zdecydowałbyś się na taki ruch dla popularności, czy nie?
Nie, no nie, nie, no oczywiście nie.
Nie przekraczasz pewnych granic.
Ja mam szacunek do rywala i ja zawsze miałem i dla mnie to jest, wiesz, trochę pajacowanie. Chociaż jeżeli ktoś by sobie zasłużył, ale to poza kamerami, a nie na ważeniu tym bardziej, no wiesz co.
Mhm. To jak ty w ogóle oceniasz tego typu gale? No bo tam często właśnie te walki, czy tam ceremonie, powiedzmy, ważenia, face to face nie odbywają się tak typowo sportowo, tylko są konflikty pomiędzy tymi przeciwnikami. Oni się często nie szanują. Jak ty to oceniasz?
Takie jest show. Tego ludzie chcą, w tych czasach to jest w cenie, że tak powiem, i każdy tego chce. Sam nie będę po tym jechał, bo sam to oglądam i lubię to, także no, nie będę ukrywał, że ja to jako sportowiec sam oglądam i czasami pompę sobie cisnę z tego, bo to jest naprawdę zabawne, nie? Ale czy jeżeli kiedyś mówię, jeżeli może kiedyś jakąś propozycję by dostał, jak najbardziej, oczywiście, nie, wiesz co, ja też muszę myśleć przyszłościowo, nie będę przecież boksował całe życie, kuźwa.
No, coś w tym jest. A oglądałeś ostatnią walkę Denisa Załęckiego i Don Diego?
No oczywiście.
I co, jak oceniasz?
Tą, co się odbyła w końcu, tak?
Tak, online odbyła się niedawno.
No kurde, trochę w szoku byłem. Myślałem, że będą jechać ze sobą ostro tam, a ta trzecia runda taka przespana była trochę. Nie tego się spodziewaliśmy i też przede wszystkim gdyby to było na gali, to było to inaczej, a to już był taki lekki niesmak, wiesz co.
No tak, już te emocje opadły, na pewno inaczej się to ogląda też online niż na żywo.
Mhm.
Jak ty oceniasz w ogóle Denisa Załęckiego, bo on no, walczy we freak fightach, natomiast Don Diego słynie z takiego, słynie ze sportowca z krwi i kości, można powiedzieć tak jak ty. Jak ty oceniasz umiejętności Denisa?
No to nie jest jakiś leż, wiesz co, no, kawał chłopa przede wszystkim i też on kiedyś kickbokserem był chyba, nie? Z tego co mi wiadomo, także no dobry zawodnik, widać było, że poprawił tą dychę, jednak trochę tam podciągnął ją, bo wtedy to w tej pierwszej walce to chyba po pierwszej rundzie on już zdychał z Alanem, a teraz jak to oglądałem, to naprawdę solidnie to wyglądało i w tej trzeciej rundzie on chciał się bić, a nie Don Diego.
No tak, on nawet coś powiedział po walce, że Don Diego trochę unikał jego ciosów, tak? Okej, a jak oceniasz walkę Dawida, jego ojca?
No, tu ci powiem, jestem w szoku, kurde. Ile on ma? 40 parę lat, chłop.
Tak, ponad 40.
No on jakoś w wieku mojej mamy jest, także no w szoku jestem lekkim.
I nie bierze żadnych tam używek, dopingów. Wyszedł, badania wyszły, że jest czysty.
Ale to tylko na testosteron. Także to znaczy ja nie myślę, po prostu mówię jak jest.
Czyli myślisz, że tam coś innego było brane?
Ja widziałem tylko badania na testosteron, więc się nie wypowiem, nie? Ja oczywiście nigdy nikomu nie sugeruję, że on jest na bombie czy coś, ale no nie wiem, no ja widziałem tylko badania, jak robił na testosteron, więc no co ja mogę powiedzieć? Nie wiem, wiesz co, to MMA się rządzi swoimi prawami, dobrze wiemy, że tam testów nie ma, także...
No dobra, no to słuchaj, być może do zobaczenia na jakiejś gali freak fightowej. Życzę ci dalej powodzenia, trenuj, prowadź sportowy tryb życia, tam pewno to przyniesie profity w przyszłości.
Pewnie tak, no zobaczymy. Fajnie by było. W sensie nie, że fajnie by było na frikach zawalczyć, tylko fajnie by było wygrywać.
Super, to gratuluję i dzięki za rozmowę.
<laughs> Dziękuję bardzo.